Niedawno zapytałem Was na Facebooku, jakie planety chcielibyście zobaczyć w Battlefroncie, w nadchodzącym Battlefroncie w dwa tysiące siódmym roku. I odpowiedzi były bardzo, bardzo różne. Ja sobie pozwolę dodać jedną od siebie i wybrałem kilka planet, które chcielibyście zobaczyć w Battlefroncie. Najczęściej pojawiającą się odpowiedzią, którą i ja bym chciał zobaczyć, to jest Coruscant. Nie bardzo wyobrażam sobie, jak Battlefront miałby rozgrywać swoje bitwy lądowe na powierzchni Coruscant. No tam trzeba by wybrać jakieś dobre miejsca, ponieważ ten Battlefront, który był w dwa tysiące piętnastym roku, on stawiał raczej na walki albo na otwartych przestrzeniach, albo na przestrzeniach, że tak powiem, otwarto zamkniętych, czyli takich jak na przykład Bespin, gdzie można było pobiegać na zewnątrz, ale też wchodzić do budynków. I w zasadzie tylko dodatek Gwiazda Śmierci nam tutaj wprowadzał walkę tylko i wyłącznie wewnątrz. No, na Coruscant, no to oczywiście nasuwa się tutaj pomysł, żeby walka była na przykład w świątyni Jedi, która mogłaby być, w zależności od tego, jakie czasy mamy do dyspozycji, mogłaby być świątynią Jedi w czasach Starej Republiki, mogłaby być świątynią Jedi już zaanektowaną przez Imperium w czasach Galaktycznej Wojny Domowej. Można by również toczyć bitwę w Senacie, w różnych korytarzach Senatu. Bardzo chętnie bym poznał różne korytarze, jakie tam były w Senacie Galaktycznym. No ale oczywiście tym, co jest najciekawsze, to jest walka na orbicie Coruscant. Jak pamiętacie, w epizodzie trzecim widzieliśmy fantastyczną bitwę na orbicie Coruscant, więc fajnie by było zagrać i też powalczyć, polatać wśród tych krążowników. Że bardzo chętnie zobaczylibyście również, i ja też, i przyznam się, że to jest mój jeden z ważniejszych typów, Kashyyyk, Kashyyyk, planeta Łukich. I teraz z Kashyyyk jest pewien problem, to znaczy no, leśną planetę już w Battlefroncie mieliśmy, no i oczywiście był to Endor, ale jak znowu widać było w epizodzie trzecim, Kashyyyk fajnie by było, żeby to nie był tylko wielki, gęsty, mroczny las, ale również plaża, czyli stanowiłoby to takie trochę połączenie map z dotychczasowego czy z obecnego Battlefronta, Scarif i właśnie Endor. Myślę, że to by było ciekawe, gdzie Można by było jednocześnie na tej samej mapie pobyć na plaży, pobiegać w jakiejś takiej płytkiej wodzie, ale też wejść między jakieś takie gęste zarośla, czy nawet pobiegać po takich drewnianych konstrukcjach na tych drzewach, bo jak pamiętacie, na Kashyyyku właśnie takie były. Zaproponowaliście również, aby w tym nadchodzącym Battlefroncie pojawiło się również Geonosis. Ja chyba nie chciałbym Geonosis. Znaczy, ja wiem, że jest to ważna planeta, jest to ważna planeta dla wojen klonów i jeśli oczywiście w tym nadchodzącym Battlefroncie mielibyśmy wojny klonów, no to Geonosis musiałoby być, ale takich piaskowych czy górzysto-piaskowych planet, no to już żeśmy się na nie trochę napatrzyli. Niektóre mapy na Tatooine w tym Battlefroncie dwa tysiące piętnaście i już takich piaszczysto-skalistych to chyba nieszczególnie bym chciał oglądać. Drugi typ to jest oczywiście Tatooine. No Tatooine, pomimo tego, że jest określane jako totalne zadupie galaktyki, jest jedną z ważniejszych planet. No tam się jednak sporo wydarzyło z wydarzeń w Gwiezdnych Wojnach. No i oczywiście sporo mieliśmy map na Tatooine w tym Battlefroncie z dwa tysiące piętnastego. Natomiast ja bym chciał zobaczyć w Battlefroncie dwa tysiące siedemnaście, chciałbym zobaczyć Mos Eisley albo Mos Espe. Taka mapa była bodajże w Battlefroncie dwa, czyli tym starym Battlefroncie. Natomiast no fajnie by było właśnie pobiegać, powchodzić do budynków, nie wiem, zobaczyć, jak wygląda ten tor wyścigów podów, no to by było coś i to by pozwoliło nam przełamać tą piaskową monotonię tych dotychczasowych map na Tatooine. Bardzo fajnie byłoby również zobaczyć Yavin cztery. Budynki na Yavin cztery, czyli te świątynie, te to gdzieś w jakichś starokanonicznych książkach było określane jako ziguraty chyba. Tak mi się wydaje. Mogę się mylić, jak coś to poprawiajcie mnie w komentarzach, ale no, bieganie w ich wnętrzu też by było niesamowite. No i wyobraźcie sobie te mecze multiplayerowe, gdzie jesteśmy na przykład w tej sali, w tej wielkiej sali, w której w epizodzie czwartym Leia wręcza medale. Tak? To by było naprawdę fajne, aczkolwiek no, na zewnątrz znowu mamy coś takiego a la Endor z Battlefronta dwa tysiące piętnaście, czyli gęsty, gęsty las, ale wnętrza tych świątyń na pewno wyglądałyby rewelacyjnie. No i oczywiście mamy Kamino. Padający deszcz, woda, no ale te wystające wielkie miasta, to by był pomysł na bardzo fajną mapkę, taką chyba trochę podobną do tych map, które przyniósł dodatek Miasto w chmurach do Battlefronta dwa tysiące piętnaście, prawda? Czyli też trochę wewnątrz, trochę na zewnątrz, po jakichś platformach, jakieś skakanie pomiędzy platformami i tak dalej. No a upadek z takiej platformy, no to już mógłby się kończyć śmiercią, no bo, prawda, wpadamy do bardzo głębokiej wody. Kamino też pojawiło się w poprzednim Battlefroncie którymś, albo w jedynce, albo w dwójce. Wydaje mi się, że w dwójce, ale głowy nie dam. Mój typ na planetę w nadchodzącym Battlefroncie to jest oczywiście baza Starkiller. Tam, zobaczcie, moglibyśmy również mieć takie misje, w których mamy jakąś walkę wewnątrz, w samej bazie, walkę na zewnątrz, na śniegu, ale dochodziłby też las. Słuchajcie, no to jest coś fajnego, dlatego że No oczywiście mieliśmy takie mroźne planety zarówno w tych starych Battlefrontach, jak i w tym Battlefroncie dwa tysiące piętnaście, no ale to był odwzorowany Hoth, a tam nie było drzew, to, to była lodowa planeta. Natomiast na planecie baza Starkiller, no można by tutaj zrobić naprawdę całą masę fajnych map. Być może prowadzić tam również część jakiejś kampanii single player, no bo to jest w końcu ważna planeta dla epizodu siódmego. Nie wiem, czy baza Starkiller nie znalazłaby się na czele moich chęci zobaczenia w Battlefroncie dwa tysiące siedemnaście. Wasze propozycje to było jeszcze na przykład Mustafar. Natomiast no, na Mustafar ciężko by było. Na pewno by ta planeta wyglądała rewelacyjnie z tymi wulkanami, z tymi konstrukcjami, z tymi bu- budowlami. Natomiast nie wiem, czy tam ciężko by nie było zbudować jakiejś rozsądnej mapy, no bo już w tym Battlefroncie dwa tysiące piętnaście mamy mapę, na której jest lawa. Natomiast no co, no na Mustafar musiałoby być jej trochę więcej. Natomiast oczywiście zgłaszaliście jeszcze mapy z Łotra jeden, czy z Expanded Universe, czy z Clone Wars, czyli na przykład Christophsis czy Felucia. Felucia wyglądałaby, Felucja, Felucia, Felucja, wyglądałaby na pewno rewelacyjnie, no z tymi, prawda, roślinami, tymi grzybami. No trochę tej planety mogliśmy zobaczyć w The Force Unleashed, natomiast no oczywiście z grafiką od DICE, z grafiką Battlefronta na pewno wy- wyglądałoby to rewelacyjnie, ale nie wiem, czy nie zbyt kreskówkowo. Zauważcie, że no jednak poprzedni Battlefront stawia na taki, powiedzmy, realizm. Stara się tak jak klasyczne Gwiezdne Wojny przenieść, czy pokazać taki realizm tych Gwiezdnych Wojen, tak? Natomiast no Felucia z jakimiś takimi swoimi wielkimi grzybami, z jakimiś takimi roślinami, no wyglądałaby chyba trochę za bardzo komiksowo. Bardzo chętnie również zobaczyłbym w Battlefroncie dwa tysiące siedemnaście planetę Takodane, czyli tą planetę, na której Maz Kanata miała swój zamek. No to by było na pewno fajne, dlatego że też można by zrobić jakąś mapę taką w lesie, ale również bieganie po korytarzach tego zamku. Być może też byłaby to dobra mapa do jakiegoś elementu kampanii single player. Nie wiemy, na jakich założeniach będzie się opierał single player w nadchodzącym Battlefroncie, czy on będzie odtwarzał pewne wydarzenia, czy wprowadzi nam jakąś historię, no ale na pewno zobaczenie tam planet znanych z filmów, i to zarówno z Łotra jeden, jak i z klasycznej trylogii, jak i z trylogii prequeli, jak i z Rebeliantów, jak i z epizodu siódmego, no na pewno byłoby czymś bardzo fajnym. A wy co myślicie? Jakie planety powinni pokazać nam w Battlefroncie dwa tysiące siedemnaście? Komentarze są oczywiście do waszej dyspozycji. Pamiętajcie o tym, żeby się często uśmiechać. Niech moc będzie z wami. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się. Pa, pa.